Dzień dobry, witam Was serdecznie. Nazywam się Tomasz Pieczarka, sekretariat misyjny Księży Pallotynów w Prowincji Zwiastowania Pańskiego. Zapraszam serdecznie do naszego serwisu internetowego, gdzie znajdziecie najnowszy wpis, a w nim zapowiedź najnowszego numeru Horyzontów Misyjnych, 85. już. Jego tematem jest małżeństwo. Znajdziecie tam wiadomości także z każdej z naszych misji, z Kuby, Brazylii, Meksyku, Papui Nowej Gwinei, Rosji, Białorusi czy Korei Południowej. Powodem, dla którego warto sięgnąć po najnowszy numer Horyzontów, jest też relacja naszego korespondenta Pawła Mszycy z jego wyprawy do Papui Nowej Gwinei i przedstawienie tego, w jaki sposób wygląda praca właśnie w tym egzotycznym kraju. Przygotowaliśmy także niespodziankę dla naszych czytelników, czy to w wersji elektronicznej, czy papierowej, która niebawem trafi również pod dachy naszych darczyńców. To niespodzianką jest, zobaczcie sami i zajrzyjcie do najnowszego numeru. Pozdrawiam serdecznie, sekretariat misyjny Księży Pallotynów.